Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Egi, a to jest pierwszy odcinek na moim kanale z Splega i gramy na serwerze HiveMC i będziemy się widzieć na arenie. Dobra, ziomeczku, już jesteśmy na arenie i właśnie zaczynamy. Teraz zaczęliśmy i mam od razu diamentową łopatę z jajkami fajnymi. Bo gram na koncie tego. To jest konto tego Mister Cieśla, bo nie ma jeszcze 1.8, więc nie mogę zmienić jeszcze wersji, znaczy niku, więc musi się nazywać na razie Mister Cieśla. Jeżeli wygram konkurs, ale w to wątpię, pingwina. Więc może, może, może albo nie. No i mam modyfikację ten Animated Player, żeby mi to urozmaicało gierkę. Bo wiecie, tak jakby najmniej widać, jak oni fajnie tak się ruszają, nie? I w ogóle to tak jak strasznie fajnie wygląda. No i mam jeszcze tego Optifine'a, żeby mi FPS-y tak szybko nie spadały. No i pewnie będziecie się zastanawiać, kiedy będę wrzucał odcinki. No to odcinki będę wrzucał w piątki, zawsze w piątki będę wrzucał mój Labbox, bo to jest moja seria na modach. I tak będzie moja seria się nazywać, Labbox. No to w niedzielę będą się pojawiać minigamy, czyli na przykład takie jak teraz, ten Spleg, nie? A w tygodniu będzie, nie wiem, może, ale nie, znaczy będzie się pojawiać tak raz minigamy, raz LOL. Czyli będziecie mieli co 2 tygodnie na przykład minigamy i co 2 tygodnie będziecie mieli też LOLa, nie? Bo z LOLa też postanowiłem nagrywać, bo mi taki... Kurde. Bo mój kolega z klasy mnie namówił, żebym nagrywał z LOLa, bo cały czas marudził, czemu nie nagrywam z LOLa. I cały czas pytał, kiedy odcinek z LOLa, kiedy odcinek z LOLa. No to dzięki niemu podziękujcie osobnikowi Olkowi z mojej klasy, chociaż nie wiecie, do jakiej szkoły chodzę. No może większość z was, dobra, nie większość, może paru z was będzie wiedzieć, gdzie chodzę do szkoły.
Bo będziecie pewnie z mojej klasy. Widzowie paru. I podziękujcie mu. Chociaż nie wiem, jak niektórzy podziękują. Ale ten osobnik jest spoko. <laughs> No i będę próbował wam wrzucać te regularnie, a jak nie będzie mi się udawało wrzucać regularnie, to po prostu nie wiem, może gdzieś wyjadę. A i wyjeżdżam 16 czerwca na wycieczkę klasową na 3 dni i wtedy może nie wrzucę w piątek. Nie wiem, to się jeszcze okaże. I co ja jeszcze chciałem? Co ja jeszcze wam chciałem powiedzieć? Zapomniałem. Dobra, pomóżcie. Nie, dobra, to nieważne. Nie wiem, co wam jeszcze powiedzieć. Chciałem wam coś powiedzieć, ale zapomniałem co. I mnie właśnie koleś rzucił. No dobra, ale długo się utrzymaliśmy, więc widzimy się na kolejnej arenie. I może mi się wtedy przypomni, co wam chciałem powiedzieć. No to do zobaczenia na kolejnej arenie. Dobra, ziomeczki, już jesteśmy na kolejnej arenie. I mam... O, żyję, żyję. Dobra. Myślałem, że już nie będę <laughs> żył. To była beka. Kurde. Kurde, w początek rundy, a ja spadłem. I dupa by była. Początek rundy, kurde, wskoczyłem na płytkę, myślałem, że to mnie wybije do góry czy coś, a to mnie wybiło tam i wyleciałem poza mapę. I spadłem na dół. A ty... Co wam powiedzieć? Nie wiem co, ale mam nadzieję, że jak wygramy tą rundę, to będzie 6 rundek, a jak przegramy tą rundę, to będą 3 rundy. Więc musimy się postarać. Jak wygramy chociaż jedną rundę, to będą kolejne dwie. A jak przegramy, to będą tylko 3. Znaczy teraz, jak przegram te... Co? Omega. Jak przegram te 3, co będą, bo teraz dopiero druga jest, jak przegram tą i następną, to będą tylko te 3. A jak wygram na przykład tą teraz, albo następną, to będzie kolejne 2. Więc to jest na moje dobre.
I spadaj. Spadaj, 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 kurde, dobra. No i to jest na moje dobre, bo po prostu będzie lepszy, większy materiał. I będziecie mieli co oglądać, jak na pierwszy odcinek. I to jest taka bardziej zapowiedź, ponieważ mówię wam o wszystkim. I bardzo chciałem podziękować Kultiemu. Będziecie mieli w opisie jego kanał, bo bardzo mi pomógł. Doradził mi, co zrobić i w ogóle. I bardzo mu za to dziękuję. No i bardzo, bardzo, bardzo go lubię za to. To jest spoko ziomek. Więc wbijajcie do niego, obczajcie jego kanał i zasubskrybujcie go. Ponieważ ma bardzo, bardzo dobre filmiki i bardzo dobrej jakości. Kupił sobie ostatnio nowe audio i bardzo dobrze go teraz słychać. No wcześniej też go było, ale teraz o wiele, wiele lepiej go słychać, bo bardzo dobry mikrofon sobie kupił. Ale na moje opłaciło mu się. Bo jak lubi nagrywać, to... Znaczy jak lubi nagrywać, tak to po prostu mógł sobie kupić, nie? I jak go było stać, to też kupił, nie? A mnie po prostu, wiecie, nie stać. Znaczy, stać mnie na to, ale rodzice by nie pozwolili, żebym sobie kupił taki kurde mikrofon za 200, może nawet więcej. Jeszcze nie pytałem Kultiego, za ile kupił ten swój mikrofon, ale pewnie drogo, bo bardzo dobrze go słychać. Dobra, i teraz się skampimy na niego. Tam jest. Jest tu ktoś? Nie. Trzeba się skampić na tamtego. Tam jest dwóch. Trzeba uważać. Oni mają soja. Spadaj. Nie! Uff, jaki fuks, nie? Gdybyście to widzieli, to no pewnie widzieliście, ale szczegół. Spadajcie wszyscy. Spadajcie wszyscy. Co? Dobra. Zobaczymy, gdzie oni tylko byli i wtedy sprawdzamy. Dobra, tu było dwóch. Dobra, niech... A tu jest tylko trzech. Tu dwóch i tu trzeci, a? Nie. Dobra, mniejsza. No to widzimy się, ziomeczki, na kolejnej arenie. Do zobaczenia. Dobra, ziomeczki, jesteśmy na kolejnej arenie. I mam nadzieję, że teraz wygram, bo wtedy będziecie mieli więcej materiału. A jak przegram, to to jest ostatnia runda. A jak nie przegram, to macie jeszcze dwie rundy. A jak wygram jeszcze jedną rundę stamtąd, z tych dwóch, to jakby... Dobra. Powiem wam później, jak wygram. Jak nie wygram, to wam nie powiem. Logiczne i proste.
Dobra, muszę się utrzymać na tym pierwszym piętrze. O, tylko z tym gościem zostaliśmy. Dobra. Spadliśmy. Tam ktoś wyrzucił łopatę, bo widziałem. Ty spadaj. Kurde, nie spadł. Ja chcę na tym, no chociaż na tym piętrze chcę się utrzymać. Bo jak się na tym piętrze utrzymam, to będzie łatwiej, a jak spadnę z tego piętra i będę na końcu, to będzie dupa. I spadłem i jest dupa. Czarna, blada, zielona, nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. Ale musimy to wygrać, jak nie, to będziemy musieli się żegnać w tym odcinku. Ale nie martwcie się. Jak od razu skończymy ten odcinek, to idę nagrywać kolejny. Więc nie martwcie się. Ale mam nadzieję, że będzie dłuższy odcinek niż tylko 3. O i tak będę robił z każdymi minigame'ami. Jeżeli jak nie będą długie, na przykład. Mi chodzi o takie krótkie minigame, na przykład, nie wiem, Splegg, Skywars, coś takiego, nie? Bo jak na przykład, kurde, będzie, nie wiem, SG, to kurde, takie długie, kurde, czy 5 rozgrywek było, to nie, nie, nie. Tak to nie mogłoby być. I pewnie zaraz się sam podkopię, jak zawsze. Ale mam nadzieję, że wygramy, bo jajco. <laughs> Nie, ale tak naprawdę to zmieniłem ten nick, ponieważ mieliśmy w klasie podobnego chłopaka, który miał nazwisko Cieślewicz i no i po prostu ten mówili, że ja ściągnąłem tą nazwę od jego nazwiska i w ogóle i dlatego, nie? Zmieniłem nazwę na Jogi. Ale wiecie, jak długo myślałem nad tą nazwą? Tak się umyłem się, położyłem się w łóżku i tak myślę, jaką by tu nazwę, kurde. Najpierw wymyśliłem, jakiego skina chcę mieć i wymyśliłem pandę, naukowca. I wtedy myślę, jaka by tu nazwa dla pandy? Panda, panda. I wymyśliłem Jogi, ale to jest taka bardziej dla misia, bo w końcu była taka bajka Miś Jogi, ale to szczegół. No i czemu ja nie strzelam? Ja lubię, znaczy, bo strzelają do mnie, dlatego uciekam. Żeby nie spaść. Dobra. O, mamy już 1500 kasy, to dobrze. Tylko potrzebujemy 5000, żeby mieć taką owieczkę fajną. Co o, prawie spadłem. Dobra, tutaj możemy skampić. Tam u góry jest frajer.
Trzeba go zrzucić. Bo mnie denerwuje. Ale on mnie zaraz rzuci, bo on ma, wiecie, bo pewnie się czuje, bo on ma pod sobą jeszcze ten. Jaką. Spadaj ten pałychu. Ja cię nie lubię. Kurde, jak można mieć, kurde, w lato skina Jezusa? Dobra, to nie jest Jezus, to jest święty Mikołaj. Ale udało mi się go rzucić na dolne piętro i zostało nas trzech. I mi się wydaje, że teraz wygramy, bo mało ludzi zostało. Kurde, ale strzelają do mnie. Nie, kurde, spadłem i tamten typ wygrał. Kurde. Dobra, no to to by było na tyle, no to komentujcie, subskrybujcie, wchodźcie na kanał Kultiego, bo to jest super gość. No to na razie, ziomeczki, trzymajcie się, cześć! No, wygląda to tak, jeśli to coś, dziwne coś, co przed chwilą zobaczyłeś, ci się spodobało, to możesz dać łapkę w górę, no wiesz, ja się nie obrażę, nie? No to na razie.